Cześć, zapraszam Was do kolejnego spotkania przy kawie. O czym dzisiaj porozmawiamy? O czym dzisiaj poopowiadamy? No właśnie, gdy rozmawiamy przy kawie, to o czymś rozmawiamy. Ale jak zapytać po niemiecku, o czym rozmawiasz? O czym rozmawiamy? Przecież tak na dobrą sprawę nie mamy takiego pytania jak o czym. Mamy pytajnik was, czyli co, mamy pytajnik wer, czyli kto, wann, kiedy, wo, gdzie, wem, komu, wen, kogo. Ale jak powiedzieć o czym? No właśnie, tutaj jest potrzebna rekcja czasownika. Słuchajcie, mówić to sprechen, mówić, rozmawiać. I gdy chcecie powiedzieć, rozmawiam o polityce, o rodzinie, o wakacjach, to powiecie po niemiecku ich spreche über Ferien, über Politik, über Familie, prawda? Czyli mówicie sprechen über i to oznacza rozmawiać o. I jeżeli chcemy zapytać, o czym rozmawiasz, to właśnie użyjemy tego über. I mamy, słuchajcie, dwie możliwości. Pierwsza możliwość jest taka, gdy pytamy o rzecz, czyli o czym rozmawiasz, a druga możliwość, o kim rozmawiasz. I w zależności od tego, czy chcemy zapytać o rzecz, czy o osobę, tworzymy ten pytajnik inaczej. Tak samo robimy w języku polskim zresztą. Mówimy o czym rozmawiasz, o czym opowiadasz i o kim rozmawiasz, o kim opowiadasz, prawda? Mamy czym, a tu kim. I po niemiecku działamy w ten sposób, że gdy chcemy zapytać właśnie o ten przedmiot, o rzecz, o wydarzenie, czyli o czym rozmawiasz, chcemy powiedzieć, to najpierw pojawi nam się pytajnik wo, a następnie ten przyimek, który oznacza w tym przypadku o. A w tym przypadku o oznacza über, prawda? Bo sprechen über, ich spreche über Politik, ich spreche über Familie. I tutaj właśnie znajdzie się to über. Ale jeżeli mamy dwie samogłoski obok siebie, czyli mamy wo, o i über, u umlaut, to jeszcze znajdzie się tam pomiędzy r, worüber. I to oznacza o czym. Worüber sprichst du? O czym rozmawiasz? Worüber sprechen wir? O czym rozmawiamy? Worüber sprecht ihr? O czym wy rozmawiacie? Czyli mamy worüber, o czym. A o kim? Dajemy najpierw to o, czyli über, a następnie kim. I to kim będzie albo wen, albo wem. Jak wybrać? A tak, by najpierw musimy stwierdzić, czy über łączy się z biernikiem, czyli z akuzatywem, czy z celownikiem, czyli datywem. Czyli tutaj wiemy, że über łączy się z biernikiem, jest to akuzatyw, więc wybierzemy wen.
Jeżeli łączy się z celownikiem, byśmy wybrali wem, czyli będzie über wen sprichst du, czyli o kim rozmawiasz. Über wen sprechen wir, o kim rozmawiamy. Über wen sprecht ihr, o czym wy rozmawiacie. Czyli mamy worüber, o czym rozmawiasz, über wen, o kim rozmawiasz. I tak będziemy działać za każdym razem. Jeżeli chcemy zapytać, o czym opowiadasz, to najpierw musimy stwierdzić, jak jest opowiadać o. Opowiadać o jest erzählen von. Ich erzähle von meiner Tante. Opowiadam o mojej cioci. Ich erzähle von meinem Kind. Opowiadam o moim dziecku. I jeżeli chcemy teraz zapytać, o czym opowiadasz, to powiemy wovon erzählst du. Czyli widzicie, że mamy to wo i von, no bo w tym przypadku to von oznacza o. Wovon erzählst du? Von wem erzählst du? O kim opowiadasz? Bo von łączy się z celownikiem, więc wybierzemy wem. Więc jak widzicie, pytajników mamy tylko kilka. W wielu przypadkach tworzymy te pytajniki sami na podstawie rekcji czasownika. Jeżeli macie trudności z rekcją czasownika, to w mojej poprzedniej serii był filmik o rekcji czasownika, a na moim sklepie, na mojej stronie znajduje się darmowa lista najważniejszej rekcji czasownika, więc koniecznie zajrzyjcie na niemieckizprzyjemnością.com, zakładka sklep, tam znajdziecie darmowy mini e-book, w której znajdziecie najważniejszą rekcję czasownika do wydruku, więc koniecznie drukujcie i ćwiczcie te pytania. Wovon, worüber, worauf, auf wen, von wem albo über wen. Do zobaczenia!